Dobre rano, po słowacku witam się z Państwem z Mniszka nad Popradem. Za moimi plecami do startu szykują się uczestnicy biegu Siedmiu Dolin. Przed nimi 36 km wymagającego górskiego biegu. Czy dadzą radę?
Boję się ostatnich 2 kilometrów.
Lekki stresik jest, ale pogoda będzie fajna, zobaczymy.
Na pewno będzie trudniej, ale na pewno będzie życiówka.
Jest u nas 14 osób z ministerstwa. Chcemy zwrócić uwagę na współpracę transgraniczną, którą wspólnie od 15 lat realizujemy ze Słowacją.
Bieg nazywa się VisegRun w ramach współpracy polsko-Słowacji. Zawodnicy pokonują i wzniesienia, i odpowiednie wysokości, więc tak jak to jest zaznaczone, 7 dolin.
Uczestnicy wystartowali, jeszcze się z nimi spotkamy. A na razie wybieram się na krótką wycieczkę, żeby sprawdzić, w jaki sposób zmienia się polsko-słowackie pogranicze dzięki funduszom europejskim. Kieruję się w stronę Sulina, to tędy?
Tadzi rovno aż do Sulina.
Po lewej Sulin, po prawej Żegiestów. Projekt kładki został dofinansowany z funduszy europejskich. Do tej pory mieszkańcy mogli przechodzić przez rzekę tylko latem, kiedy była wyschnięta, albo zimą, kiedy Poprad zamarzł. Dziś kładka zachęca turystów i rowerzystów do zwiedzania pięknych okolic.
Tylko rowerem, tak.
A mieszkańcom ułatwia dojazd do pracy.
Każdy dzień jeździmy tu. Przez Polsko, a tak się wracamy nazad.
Całe tu dookoła 100 km po polsko-słoweńskiej granicy da się bardzo szumnie jeździć na roweru.
W Muszynie rowerem można pokonać najnowszy odcinek trasy rowerowej Eurovelo 11, łączącej miejscowości Preszów, Muszynę i Mniszek.
To jest bardzo długa trasa, aż 6000 km, prowadząca od Przylądka Północnego w Norwegii aż do Aten w Grecji. Inną ciekawą trasą jest Aquavelo, czyli trasa łącząca uzdrowiska pogranicza polsko-słowackiego, m.in. Bardejowskie Kupele, Krynicę Zdrój, Muszynę, Żegiestów, Piwniczną, Szczawnicę oraz Wyżne Rużbachy na Słowacji. Bardzo ciekawa trasa. Wspomniane przeze mnie trasy powstały dzięki wsparciu funduszy europejskich.
Szybko jadę na metę biegu Siedmiu Dolin, żeby sprawdzić, kto wygrał.
Każdy każdemu pomagał. Każdy był bratem i siostrą na biegu.
W biegach górskich jest tak, że przez cały dystans jesteśmy z naturą. No i to wbiegnięcie na metę przy tych wszystkich balonach, banerach, kibicach jest niesamowite, bo to jest taka ulga, że to już koniec. Bieganie po górach wciąga i człowiek chce więcej i więcej.
Ale żeby to poczuć, trzeba tu przyjechać, bo dzięki funduszom europejskim polsko-słowackie pogranicze zmienia się na dobre.